Mieszkańcy hrabstwa Wiltshire w Anglii od dawna niepokojeni są pojawianiem się na miejscowych polach tajemniczych kręgów i piktogramów. Wydaje się, że nowe spojrzenie na tę tajemniczą kwestię może rzucić zeznanie miejscowego policjanta, który niedawno opowiedział o dziwnym spotkaniu, jakiego doświadczył na miejscu powstania jednego z kręgów. Wszystko wydarzyło się 6 czerwca 2009 roku. Policjant, nie będąc akurat na służbie, mijał okoliczne pola i nagle zobaczył na jednym z nich coś dziwnego. Zauważył jakieś sylwetki przypominające wysokich ludzi. Jak przystało na policjanta, postanowił dowiedzieć się, co się tam dzieje, lecz gdy zaczął się zbliżać do tych istot, usłyszał dźwięk przypominający trzaski na skutek elektrostatyki. Po chwili stworzenia uciekły z, jak twierdzi, niewiarygodną prędkością. Policjant wypowiedział się dla lokalnych dziennikarzy pod warunkiem zachowania anonimowości z obawy, że może być uważany za nienormalnego i w konsekwencji nawet wydalony z pracy w policji. Według policjanta istoty te były ubrane na biało, a ich wzrost znacznie przekraczał średnie dla człowieka 180 cm. Mieli też jego zdaniem jasne, długie blond włosy, a stróż prawa twierdzi, że po tym spotkaniu przez jakiś czas narzekał na ból głowy. Jego zdaniem mógł zobaczyć wewnątrz kręgów w zbożu przedstawicieli obcych cywilizacji. Sensacyjne wyznanie skomentowali już brytyjscy ufolodzy, którzy zgodnie uznali, że policjant widział tzw. nordyckich obcych, którzy w ciągu ostatnich kilku lat byli już widywani w różnych częściach świata. W kontekście zeznań anonimowego policjanta warto zwłaszcza przypomnieć nagranie sprzed lat zawierające świadectwa podobnego spotkania z przedstawicielami tych samych wysokich jasnowłosych obcych. Z wielkim przejęciem relacjonowała to pewna starsza Brytyjka. Uderzające w tych opisach jest to, że zdają się dotyczyć tych samych istot. Kobieta również wspominała o elektrycznym, dziwnym dźwięku, który słyszała w trakcie obserwacji, dokładnie jak w przypadku opowieści policjanta z Wiltshire. Link do jej relacji zamieszczam oczywiście poniżej.